Kiedy miałem czternaście lat, doświadczyłem czegoś naprawdę strasznego. Było lato dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tego dnia byłem umówiony z kuzynem. Powiedział, że zaprosił jeszcze swojego kolegę i zapytał, czy mi to nie przeszkadza, ale ja nie miałem nic przeciwko. Mój kuzyn ma na imię Marek, a jego przyjaciel Łukasz. Wyszedłem z domu około godziny szesnastej. Marek mieszkał jakieś czterdzieści minut drogi piechotą ode mnie. Jego dom znajdował się na przedmieściach. Na lewo i na prawo od jego domu były inne domy, natomiast naprzeciwko był gęsty las. Na miejsce dotarłem koło siedemnastej. Przywitałem się z rodzicami Marka i z chłopakami, a następnie postanowiliśmy pójść popływać w dużym basenie, który był z tyłu domu. Po około trzech godzinach poszliśmy do pokoju Marka i zaczęliśmy grać na konsoli. Godzinę później do pokoju zajrzał tata Marka i powiedział, że idą na kolację oraz zapytał, czy chcemy iść z nimi, ale powiedzieliśmy, że nie. Oznaczało to, że mieliśmy cały dom tylko dla siebie. Po jakimś czasie wpadłem na pomysł zabawy w dzwonienie do domów sąsiadów i uciekanie. Było lato, około godziny dwudziestej pierwszej, więc nie było jeszcze aż tak ciemno. Wyszliśmy na ulicę i zaczęliśmy dzwonić do domów. Mieliśmy kupę śmiechu, obserwując reakcję sąsiadów. W końcu ruszyliśmy do ostatniego domu. Za każdym razem graliśmy w papier, kamień, nożyce, co decydowało o tym, kto teraz będzie dzwonił do drzwi. Niestety przegrałem, więc bez namysłu zadzwoniłem do drzwi, po czym uciekłem i ukryłem się za samochodem. Marek i Łukasz byli schowani w krzakach zaraz za mną. Początkowo chciałem dołączyć do nich, ale bałem się, że nie zdążę. Czekaliśmy jakąś minutę, aż w końcu drzwi się otworzyły i naszym oczom ukazał się wysoki mężczyzna. Nie mogliśmy w żaden sposób przewidzieć tego, co stało się potem. Mężczyzna zaczął iść w moim kierunku, krzycząc: „Chodź tutaj, nie skrzywdzę cię”. Zacząłem uciekać i nawet na moment nie przeszła mi przez głowę myśl, aby się zatrzymać. Mężczyzna wciąż powtarzał te same słowa, a ja słysząc je próbowałem biec jeszcze szybciej i szybciej. Nie zorientowałem się nawet, kiedy mężczyzna przestał mnie gonić. W końcu zatrzymałem się, aby odpocząć i złapać oddech. Wtedy zadzwonił telefon. To był Marek. Marek. Stary, wszystko okej? Tak, okej, to było chore. Ten wariat długo mnie gonił. Spotkajmy się u ciebie. Natychmiast ruszyłem dalej, biegnąc do domu Marka. Postanowiłem wejść tylnymi drzwiami, które natychmiast zamknąłem za sobą. Rodziców Marka wciąż nie było w domu. Nigdy nie przytrafiło mi się coś tak okropnego podczas takiej zabawy. Byłem wstrząśnięty, ale w końcu udało mi się uspokoić. Powiedziałem Markowi i Łukaszowi o tym, co wykrzykiwał do mnie mężczyzna, gdy mnie gonił.
Łukasz, chcąc rozluźnić atmosferę, powiedział: chodźcie, obejrzymy jakiś film. Wchodząc po schodach na górę, nagle usłyszeliśmy otwieraną na zewnątrz furtkę. Marek powiedział, że to pewnie jego rodzice, jednak ja wolałem się upewnić i wróciłem na dół. Wtedy krzyknąłem, a chłopaki zeszli zaraz za mną i zapytali, co się stało. Kazałem im spojrzeć na tylne drzwi i w tym momencie wszyscy byliśmy przerażeni. Ten sam mężczyzna, który mnie gonił, stał za drzwiami, próbując je otworzyć. W dłoni trzymał coś, co przypominało kij baseballowy. Nagle mężczyzna zaczął śmiać się jak psychopata, po czym powiedział: chodźcie na zewnątrz się ze mną pobawić, nie skrzywdzę was. Wszyscy staliśmy jak wryci, nie mogąc się ruszyć. Nigdy w swoim życiu się tak nie bałem. Po chwili namysłu krzyknąłem do niego: wezwaliśmy policję, zaraz tu będą. Oczywiście było to kłamstwo, ale na szczęście zadziałało. Mężczyzna odszedł, a następnie usłyszeliśmy dźwięk zamykającej się za nim furtki. Poszliśmy na górę, aby wyjrzeć przez okno. Mężczyzna pomachał nam, po czym zniknął w gęstym i ciemnym lesie. Obiecaliśmy sobie, że nigdy nie powiemy o tym naszym rodzicom, bojąc się kary. W końcu rodzice Marka wrócili, a ja resztę nocy spędziłem, próbując zasnąć na ich kanapie. Wciąż przechodzą mnie ciarki, gdy wspominam tamten dzień. Nic nie powstrzymywało mężczyzny od tego, aby zbić szklane drzwi i wejść do środka. Mogłem też przecież zapomnieć zamknąć za sobą drzwi. Mam nadzieję, że ten facet chciał po prostu dać nam nauczkę za głupią zabawę.